Równo.
Panie trenerze, co można było zrobić lepiej, albo co można by było poprawić, zmienić, żeby ten sezon jeszcze trwał i żeby te trzy mecze no nie były tak rozstrzygnięte, jak się rozstrzygnęły?
No tak jak tutaj Kamil mówi, przegraliśmy jednym elementem, atakiem, prawda? Bo resztę elementów były porównywalne, jeżeli nie byliśmy lekko z przodu, to nie za dużo z tyłu znowuż, także tych bloków oczywiście oni mieli więcej, ale to też świadczy o tym, że ten atak był trochę słabszy. Co można było zrobić? Nie wiem, szanse dostali wszyscy, nawet ci, którzy grali mniej podczas całego sezonu, Dawid Gunia, czy Piotrek Łukasik, czy Łukasz Szarek, no próbowałem różnych rozwiązań. Niewiele, mówię, to wniosło, te zmiany nie wnosiły praktycznie nic, także można było przyjąć dwie drogi, albo męczyć tych, którzy zaczynają i później słuchać, że za mało zmian, albo próbować różnych roszad nawet na pozycjach, gdzie był moment nawet, że Piotrka Gruszkę przerzuciliśmy na atak, żeby wspomóc właśnie tych naszych atakujących, żeby dać im odpocząć, żeby zmienić trochę, wpuścić tego doświadczonego gracza na tą pozycję, no ale no gdzieś tutaj to nie zadziałało wszystko.
Nie oszukujmy się, strasznie smutno to wyglądało, kiedy najstarszy zawodnik i najbardziej, znaczy najpóźniej zawodnik, który dołączył, jest wyróżniającą się postacią, bo Piotrek Gruszka, nie oszukujmy się, dawał radę w tych meczach.
Tak, no Piotrek zagrał na swoim poziomie, punktowo, no, jak przez cały sezon no nie zdobyło po kilkanaście punktów, ale też nie robił błędów. Był taką pozytywną postacią, no ale tak jak wiedzieliśmy o tym, że Piotrek jakby swoją grą no meczów nie wygra.
No w ataku miał punktować kto inny, on miał przyjmować.
Tak, on miał przyjmować, on miał kończyć ważne piłki, on miał scalać ten zespół. Z tej roli wywiązał się pozytywnie. Mówię, no zabrakło kilku chłopaków, którzy podczas całego sezonu grali przyzwoicie. Byłem zadowolony, przegrywaliśmy te mecze, ale było zaangażowanie, było widać jakąś myśl, było widać chęci. No tutaj tego zabrakło, gdzieś ta głowa nie zapracowała i jedno po drugim ta cała układanka nam się rozsypała i tego najbardziej gdzieś tam żałuję.
Przegraliśmy ławką rezerwowych? Krótką ławką?
Nie, przegraliśmy wszyscy i ławką, i podstawowymi graczami, i przegraliśmy całym zespołem. Ja nie mogę powiedzieć, że my tu z Kamilem wygraliśmy ten sezon, a chłopaki przegrali, prawda? Jesteśmy wszyscy odpowiedzialni za to I może jedni w mniejszy sposób, inni w większy, ale to nas wszystkich będą ludzie oceniać i już na pewno dokonali takiej oceny, czy kibice, czy ludzie związani z klubem i tutaj nie można zrzucać odpowiedzialności na pojedynczych zawodników. Oceniamy ich grę w ostatnich spotkaniach, ale przegraliśmy jako zespół.
No to o przyszłości porozmawiamy już za chwilę. Na razie Mick Jagger i słyszymy się pod siatką już po przerwie.
Radio UWM FM. UWM FM. Uwierz w muzykę. 95,9. UWM FM.
To w dalszym ciągu Radio UWM FM 95,9 i program Pod Siatką z gośćmi w studiu, trenerem i scoutem Indykpolu AZS. Tak jak wspomniałem przed przerwą, zapowiadałem, że porozmawiamy o przyszłości, ale jednak jeszcze jeden temat chciałbym poruszyć, taki troszkę aktualny. Czy transfery obcokrajowców to najgorsze transfery w ostatnim czasie, jakich trener, no nie oszukuję się, dokonał? Nie mówię tu o Hernanie, który został, tylko o naszych dwóch, i przyjmującym, i rozgrywającym, no bo obaj zbyt wiele nie wnieśli, a też zbyt wiele nie pokazali.
No nie można powiedzieć, że to są najgorsze transfery. To od początku mieli być ludzie, którzy gdzieś tam będą uzupełnieniem. Nie byli brani pod uwagę jako podstawowi gracze, mieli gdzieś tam wejść, pomóc. Na początku sezonu to robili. Później, kiedy przyszedł Piotrek Gruszka, Piotrek Łukasik wyzdrowiał. Dla Rafy już nie było miejsca, bo był zdecydowanie najsłabszy, ale podobnie jak już do zdrowia doszedł nam Kamil Obrębski, też wygrał rywalizację. Dlatego to transfery to byli ludzie przede wszystkim do treningu, byli tani w utrzymaniu, to był ich atut główny, prawda? Także jeżeli moglibyśmy sobie pozwolić na droższych zawodników, to byśmy sprowadzali ludzi do gry, prawda? Także tutaj to było jakby pierwszą rzeczą, która tutaj przyświecała nam przy ściąganiu ich. No poza tym przyszli do nas też w okresie wakacyjnym, prawda, gdzie też ciężko było ocenić ich przydatność, tam kasety jakieś, to ja sam jeszcze z treningu mógłbym sobie zrobić niezłą i rozesłać po Europie i się gdzieś sprzedać, prawda, także to tak śmieję się już, prawda, teraz, ale no tak to czasami bywa, no tylko w prawdziwym boju można sprawdzić, prawda, przydatność zawodników, a nie z opowiadań menedżerów czy ludzi, którzy tam coś podpowiadają.
No właśnie, no właśnie. Szkoda, że naraził się klub trochę na śmieszność i sam zawodnik też, bo tu akurat w przypadku Rafy, bo komentarze, że chłopak pewnie sprzedawał lody na Copacabanie, bo nie miał okazji się pokazać na boisku, no to Miłe nie są.
No, jakby byli na tyle dobrzy, to byśmy im oczywiście dali szansę i Rafa miał, nie może powiedzieć, że nie dostał szans, prawda, bo grał i z Częstochową, i w Kędzierzynie, na początku gdzieś tam wchodził, ale nie udźwignął tego ciężaru. Ja, czy na śmieszność? No,
Były gorsze transfery w Plus Lidze.
były gorsze, co mamy powiedzieć o Ananiewie, który nie zagrał, zagrał 4 mecze przez 2 sezony, a wydaliśmy na niego 100 razy więcej pieniędzy, prawda? Czy to było mniej śmieszne niż Rafa i Kwalem, prawda?
No właśnie, skoro mowa o Naniewie, zawodnik już wrócił do siebie do Bułgarii. To jest pierwszy transfer z klubu, który no właściwie zawodnik zakończył swoją przygodę z AZS-em. Pytanie, czy sztab szkoleniowy wie już, kiedy będą jakieś rozmowy toczone i z trenerem, i z tobą, Kamil, jeśli chodzi o przyszłość, bo nie ma się co oszukiwać, że mimo że mamy końcówkę marca, to jednak najwyższa pora, żeby już jakieś rozmowy rozpocząć.
Ja nie wiem.
Ja również.
<laughs> Ale trener podtrzymuje to, co mówił kilka tygodni temu tutaj w studiu, że chciałby zostać w Olsztynie.
Tak. Chciałem tu dalej kontynuować tą pracę, ale no to mówię, to nie decyzje będą podejmowane gdzieś w zaciszu gabinetów.
Ale trener już ma jakiś pomysł na przyszłość ewentualną Mistrzostwa Polski Juniorów w najbliższym czasie. Trener tam będzie.
Będę, jutro się wybieram, chcę zobaczyć mam kilku młodych chłopaków na oku, chcę zobaczyć, co się dzieje w juniorskiej siatkówce. Oczywiście mam też jakąś zarysowaną przyszłość dla siebie, jeżeli nie w Olsztynie, to gdzie indziej, także tu na razie mówię, czekam na jakiś sygnał na tak bądź na nie.
Wizja młodego polskiego zespołu w Olsztynie jest realną wizją?
Jest realną, ale ten sezon również pokazał, że młodymi, zdolnymi siatkarzami zawojować ligi się nie da. To pokazał zespół też z Kielc, gdzie owszem wprowadzali kilku młodych chłopaków, ale było też sporo ludzi doświadczonych i to wystarczyło, nawet takich przeciętnych ligowców, gdzie tam wcześniej nie mieli miejsca w składach. Także trzeba to gdzieś zrównoważyć, prawda, bo patrząc na Częstochowę, również młody zespół, nie? Ale najstarszy zawodnik ligi gra tam i Dawid Murek, jeden z najstarszych też, także myślę, że bez nich też niewiele by ugrali.
Teraz co przed wami? Krótkie, wolne dostaliście, chciałby się powiedzieć trochę zasłużone, znaczy zasłużone chciałby się powiedzieć, ale niestety niezasłużone wolne dla chłopaków. Wracacie po świętach do treningów, okres roztrenowania jakiś będzie.
Tak, ja bym wolał jeszcze pracować, prawda, bo to teraz najgorszy czas jest siedzenie w domu i taka pustka, prawda, zawsze po sezonie, czy to jest przegrany, czy wygrany, jak jest ten ostatni mecz, to gdzieś to wszystko zmienia się cały rytm, prawda, życia. Tak, teraz trochę odpoczniemy od siebie, może fizycznie <laughs> nie ma po czym, prawda, bo te ostatnie nie ten, ale myślę, że trochę odpoczynek taki od siebie nam się należy. Po świętach się spotkamy, będziemy trenować cały kwiecień, cały maj, dopóki kontrakty nie wygasną. Tam jeszcze kilku chłopaków ma szansę na wyjazd na uniwersjadę, czy będą w tej szerokiej kadrze, gdzie się tam zbiorą, także trzeba podtrzymać formę, jakąś tam dyspozycję w miarę taką, żeby nie przyjechali zupełnie nieprzygotowani, bo na zgrupowanie. No poza tym będzie też czas na to, żeby może gdzieś tam potrenować nad tymi elementami, które zawodziły.
Trener na kadrę jedzie, trener będzie miał co robić w wakacje. Kamil, ty też na kadrę wyjeżdżasz, ale nie polską. I nie grać.
No tak, no i nie grać właśnie. No kadra Finlandii, ale teraz to jeszcze zaczynamy analizę tego sezonu, no co można było zrobić lepiej, w którym elemencie zrobiliśmy właśnie to lepiej, który element dobry dominował, który zły. Będziemy wszystko wiedzieć. No a później tak, Finlandia.
Nie na szparagi.
Słoneczna Finlandia.
Słoneczna Finlandia. I pytanie, co tam cię czeka w tej Finlandii, bo dużo nowego.
No tam będzie, no tak, jeśli mowa o imprezach, no to mistrzostwa, może inaczej. Najpierw Liga Światowa, później Mistrzostwa Europy z nowym trenerem, bo Tuomas Sammelvuo został zamiast Daniela Castellaniego. No zawodnicy ci sami, no bo to jest Finlandia, Finlandia to nie jest Polska i nie ma takiego dobrobytu.
Finlandia to nie Polska, dobrze. Panowie, dziękuję bardzo za wizytę w studiu. Mam nadzieję, że w dobrych humorach się jeszcze spotkamy. Mam nadzieję, że się spotkamy w ogóle, że przyszłość jakaś nas czeka tutaj. Dziękuję bardzo. Radosław Panas, trener Indykpolu AZS
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
i Kamil Sołoducha, scout Indykpolu AZS. A my za chwilę wracamy do programu Pod Siatką. Będzie Dawid Gunia.